Nastały takie czasy. Nie trzeba być królem, żeby nosić koronę. Na początek apel do wszystkich, którzy uważają, że Weszina zły kanał na YouTubie.
To jest pandemia, to się nie ma co nabijać.
Czym prędzej przełączcie sobie na inny kanał.
Zwróciliśmy się do takiej organizacji PISF. Jak coś źle mówię, ojciec Grzegorz, mam nadzieję, że zauważy i poprawi.
Bo tutaj jest z dupy odcinek 57. Co za chujowy ten 2020 rok. Albo raczej, co za rokowy ten 2020 chuj. Ledwo się zaczął. Minęły niecałe 3 miesiące, a mamy słabe lądowanie Kobiego Bryanta. Phil Schofield przyznaje się do parkowania tyłem w mężczyznach. Nie znacie, okej. Australia się spaliła. Świat był o włos od III wojny światowej. W Anglii mieliśmy każdy możliwy huragan nazwany każdym możliwym imieniem. Harry i Meghan wyszli z rodziny królewskiej, bo ich ubierała zawleczka. Anglia wyszła z Unii Europejskiej. Chiny wymyśliły wirusa i sprzedały go całemu światu. W angielskich sklepach jest przydział na papier toaletowy. Przepraszam najmocniej, ale to tylko po jednej rolce na klienta. Przepraszam bardzo, proszę odłożyć. Moja babcia myje 100 złotówki Ludwikiem. Sąsiadka wyprowadziła kota na spacer. W masce. No. Dlaczego w masce? Bo jest panika. I to druga taka panika, którą obserwuję w ciągu ostatnich 19 lat. Pierwszą widziałem w 2001 roku, kiedy rozważałem bycie stolarzem. Nowojorskim stolarzem. Rozważałem być. I całkiem nieźle mi szło, ale niebo spadło mi na... Znaczy samoloty spadły mi na głowę. Dosłownie. No więc w 2001 roku byłem nowojorskim stolarzem. Kto to jest nowojorski stolarz? To Polaczek, który mieszka na Greenpoincie. Greenpoint to taki nowojorski Boston. Na śniadanie szlifowałem amerykańskie kantery. Na śniadanie szlifowałem blaty amerykańskich recepcji. Na obiad wycinałem kształty na wielkiej pile. A na kolację dłubałem w MDF-ie. Polacy, z którymi pracowałem, to czyste złoto. Tam też. To starzy wyjadacze z ogromnym doświadczeniem, przez których przemawiał najpiękniejszy język polski, jaki w życiu słyszałem. I zawsze chętni, żeby pomóc. Szczególnie ceniłem sobie porady Zenka, który mówił, że jak będę trzymał brzęczyk w ten sposób, to sobie utnę chuja. Zenek miał doszyty palec i tutaj o nie miał czucia aż do łokcia. I Zenek wiedział, co mówi. Przez Zenka przemawiało doświadczenie. Zwłaszcza jak nieśliśmy wielkie, ciężkie drzwi z pomieszczenia A do pomieszczenia B. Zenek zawsze tak ładnie mówił. Uuu, kurwa postaw, uuu, jebany kiku. No więc z Polakami pracowało mi się super, ale postanowiłem 10 września odejść z pracy. Postanowiłem odejść i zająć się słodkim bezrobociem. Ja jestem ekspertem odnośnie bezrobocia. Postanowiłem zakończyć współpracę z amerykańską stolarnią, Postanowiłem pożegnać Zenka.
w której robili sami Polacy.
Postanowiłem uścisnąć mu dłoń i powiedzieć: o, sorry, zapomniałem, ty tam nie czujesz. Postanowiłem zostać bezrobotnym i wydać wszystkie ciężko zarobione pieniądze. Bardzo ciężko. Plany były zacne, to był rok 2001. W sklepach dopiero pojawiło się drugie PlayStation. 32-calowy telewizor kineskopowy kosztował $5000. No ale te samoloty! Jak już spadły, to zadzwoniła do mnie ciotka, żebym poleciał szybko do domu, wziął paszport i kota. I uciekał gdzie się da, bo mieszkamy blisko budynku ONZ.
Te samoloty jeszcze gdzieś tam latają, więc na bank jak ktoś źle skręci, to trafi w kota, a nie w ONZ. Tomek, zabierz paszporty, bo w tym kraju człowiek bez paszportu jest nielegalnym Meksykaninem. No taka była zaleta mieszkania 14 ulic od budynku ONZ. Pilotowi ninja zadrży drążek i kot idzie w atmosferę. Ale do rzeczy, dzień po deszczu samolotów odcięto Manhattan od reszty świata. Łatwo to zrobić, bo Manhattan to wyspa. Wystarczy odciąć wszystkie mosty. Dodatkowo wstrzymano cały transport, a w sklepach zrobiły się pustki, jak w Polsce w latach 80. Krótko, gospodarka leży, ludzie panikują, wszyscy uciekają, wszyscy wykupują ostatnie bilety na samoloty. Znajomy scenariusz. Normalny człowiek pomyślałby sobie wówczas, kurczę, tak samo jak w 2020. Tylko że to było wcześniej, ale to kto by się czepiał szczegółów. Kilka miesięcy temu potomek Bruce'a Lee zjadł zupę z nietoperza i mamy podobny scenariusz. Zupka z nietoperza wystarczyła, aby gospodarka klękła. Granice krajów zamknęły się na klucz, a w sklepach momentalnie zabrakło... W sklepach to w sumie niczego nie zabrakło. Poza papierem toaletowym. Co wy z tym papierem, ludzie, naprawdę? Kiedy prawie 20 lat temu w Nowym Jorku odcięto mosty i miastu groziła nicość, ludzie zaatakowali głównie żywność w puszkach, wodę i soki w kartonach. Prawie 20 lat później, w obliczu kolejnego kryzysu, ludzie kupują papier toaletowy. Papier toaletowy jest pierwszą rzeczą, która przychodzi ludziom do głowy. Ludzie ładują papier toaletowy do koszyków sklepowych i robią sobie z nim selfiaki. Ja już gotowy na kryzys, a ty? Nagle papier toaletowy zmienia się w papier wartościowy. Dlaczego papier toaletowy? Dzisiaj każdy chce być królem sedesu.
Tak, to jest kupa. To jest odpowiedź.
Papier toaletowy pięknie wyjaśnia, jaką postawę zajmujemy w obliczu kryzysu. Żadną! Rzucamy się na to, na co rzucają się inni i wykupujemy to w ilościach hurtowych. Może jak następnym razem zaatakuje nas wirus biegunki, to zaczniemy kupować śmietanę i śledzie, nie wiem. Papier na pewno nie jest tym, z czym ja chciałbym się zamknąć w bunkrze. Ja jestem rozsądnym człowiekiem. Gdyby świat walił mi się na głowę, to chciałbym tam moją kolekcję motyli w twardej okładce, a nie jakiś tam papier. Dzięki temu, że z półek sklepowych zaczęło znikać dodatkowo mydło i środki odkażające do rąk, rok 2020 zapamiętamy jako ten, w którym ludzie nareszcie zaczęli się myć. A dzięki licznym kwarantannom i zakazom wychodzenia z domu, 2020 zapamiętamy dodatkowo jako rok, w którym ludzie zaczęli do siebie mówić, rozmawiać z dziećmi, czytać im książki. Nie przesadzajmy, nikt dzieciom książek jeszcze nie czyta. Szanujmy się. Przy okazji dobra wiadomość dla mieszkańców Ozorkowa. Do Ozorkowa wirus nie dotrze. Nawet nie wiem, gdzie to jest. Mówi wirus. Papier toaletowy poznikał tak, jakby miał ocalić ludzkość przed wirusem. Obawiam się, że test na koronę wrócił panu dodatni. No ale jak to? Przecież ja mam tyle rolek papieru. Doszło do tego, że jeśli pamiętasz to miałeś świetne dzieciństwo. Mała porada dla singli oglądających ten program. To tak, żebyście nie mówili, że niczego się tu nie uczycie. Że mnie potem nie było pisania w internetach, że to jest program o niczym. Nastały czasy, w których dobra reklama matrymonialna wygląda tak. Jestem mężczyzną, któremu wiele w życiu brakuje. Wróć! Jestem spełnionym mężczyzną, posiadającym rolkę papieru. Poznam panią z paczką ryżu albo z paczką makaronu. No dobrze, ale zmieńmy ton odcinka na bardziej informacyjny i poważny, bo tu się nie ma z czego śmiać, tu trzeba płakać. Jak będziesz dużo płakał, to czasy zmienią się na lepsze. Odcinek nagrywam w połowie marca 2020.
Wcześniej udałem się do sklepu. Rolek papieru nie było. Makaronu ani ryżu też nie było. Bo oni by wszyscy dzisiaj tylko jedli makaron i ryż i wycierali papierem. Ale znalazłem zajebiste kartki na Dzień Matki. Nauczyłem się, że dwie mamy są lepsze niż jedna mama. To spoko. Bardzo ładne kartki. Aż nie wiesz, której mamie je dać. Robiąc zakupy w pustym sklepie, wymyśliłem, jak oszczędzać asortyment sklepu. Podejdź do rolek papieru, nazwij ją jedna i dwie. Jedną odłóż z powrotem na półkę. Nadal zostaną ci dwie. Inspirujące te kartki dla dwóch matek na Dzień Matki. Oglądają mnie tu jacyś panikarze? Na pewno nie, bo moi widzowie to sama górna półka. Nie ma mowy o żadnej panice, tu jest wyłącznie logiczne myślenie, chłodna kalkulacja. Bo wy wiecie, że bank posiada jedynie 40% pieniędzy, które mu wpłaciliście, prawda? Wiecie, nie? Wiecie, że reszta pieniędzy leży w obligacjach Skarbu Państwa i w papierach wartościowych. Wy wiecie, co się dzieje na giełdzie. A wy wiecie, że ceny papierów wartościowych lecą w dół szybciej niż koleś spadający ze stratosfery. A wy wiecie, że gdybyście nagle wszyscy wstali teraz z kibla i ruszyli w stronę banku wypłacić wszystkie swoje pieniądze, wszyscy naraz, to w ten sposób jesteście w stanie zarżnąć każdy bank, nawet najlepiej prosperujący. No tak jest niestety z każdym bankiem. Bank nie ma pieniędzy, które mu wpłaciliście. Nadal nikt nie panikuje. Będziecie nadal siedzieć spokojnie na tym kiblu, podczas kiedy Januszki wypłacają z bankomatu wasze pieniądze. Głowa do góry! Za rok będziemy wszyscy się z tego wirusa śmiać. Oczywiście nie wszyscy. Żartuję, rok po pandemii dalej będziecie żreć makaron i ryż. Szkoda wyrzucać, jak się tyle kupiło. To nie są tanie rzeczy. Wy wiecie, po ile to cholerstwo chodzi teraz na Amazonie? 48 rolek Andrexa idzie za prawie 60 funtów z wysyłką. Paczka spaghetti idzie prawie za 20. Zła wiadomość jest taka, że to prawie 100 zł za paczkę makaronu. Ale dobra wiadomość jest taka, że wysyłka jest za darmo. Papier toaletowy można też zdobyć w inny sposób. To dla was, żebyście nie mówili, że niczego się w tym programie nie uczycie. Mamy marzec 2020 roku. Na zupę z nietoperza nadal nie ma szczepionki. Niestety. Znaczy stety, bo kurwa sąsiad wrócił z Londynu i kaszle. Ale do rzeczy, nie ma szczepionki, a to oznacza, że nieważne co bierzesz, korona ci z głowy nie spadnie. Sąsiedzie. Pamiętacie higienicznego Clive'a kilka odcinków temu? Clive to ten koleś na fabryce poduszek, który nie zawsze zdążył do ubikacji. Który nawet jak zdążył do ubikacji, to nie trafiał w ubikację. Clive miał kontakt z wirusem. Biedny wirus przechodzi kwarantannę. Zanim Boris nie zamknął szkół, wielu z was narzekało na brytyjski plan działania w sprawie pandemii. No co to ma być? No co, ja bym to zrobił lepiej. Informuję, że plan działania na wyspach jest i jest dość restrykcyjny. Powiedzieć ludziom, że nic się nie dzieje. Powiedzieć ludziom, że no może i coś się stanie. Powiedzieć ludziom, że może coś się stanie, ale nie za bardzo możemy z tym coś zrobić. Powiedzieć ludziom, że może i powinniśmy coś zrobić, ale jest już za późno. Fantastyczny plan działania. Nie wiem jak tam u was, ale my na wyspie myjemy rączki i śpiewamy dwa razy Happy Birthday.
To you. Happy birthday, dear Mologic.
Thank you very much indeed.
Happy birthday to you.
I jakkolwiek bezpiecznie by to nie brzmiało, portal dla dorosłych ma również plan działania.
Wycieraj chusteczką. Siebie możesz dotykać. Odkażaj rączki. Nadchodzi koniec, więc i ty może powinieneś skończyć. Jednym z zaleceń planu kryzysowego jest zamknięcie się w domu na 14 dni. No fantastyczne zalecenie! Jako bezrobotny powiem tylko tyle, że siedziałem w domu, zanim to było modne. Ale dzięki posadzeniu w domu połowy planety wirus wyprodukuje więcej bezrobotnych, niż ich zabije. Zaleca się też pracę z domu, co jest bardzo logiczne w kraju, w którym jak rzucisz kamieniem, to odbije się od 4 fabryk, zanim spadnie na ziemię. Drogi kierowco ciężarówki, od dzisiaj wykonuj swoją pracę z domu. Gośka, ty zdaje się jesteś mechanikiem samochodowym. Nie możesz wykonywać swojej pracy w domu? No jak nie? Bartek robi mod online. 300 funtów i stary rumpel wraca na ulicę. Mężczyźni w wieku poborowym zamykają się w domu na 14 dni. Portal dla dorosłych we Włoszech oferuje darmowy abonament. Efektem będzie podwójny biceps i uścisk niedźwiedzia. Na szczęście my tu w Anglii śpiewamy 100 lat dwa razy i myjemy rączki. Bardzo się cieszę, że rząd brytyjski nie wprowadził zakazu zgromadzeń. Wy wiecie, ile ma kolejka do Job Center? Tam jest przynajmniej 70 osób. Jak ja bym dostał zasiłek, gdyby stanie w kolejce co środę było nielegalne? Bardziej niż wirusa, boję się utraty prawa do zasiłku. Zakaz zgromadzeń. Ja w środę w kolejce i tak będę stał. Najbardziej w całej tej koronce urzekło mnie to, co zrobiła z trenerami rozwoju osobistego i z coachami sukcesu. Trener Staszek pisał na Facebooku płomienne listy i przemowy. Doradzam i coachinguję 100 największym firmom w Polsce. Na moich szkoleniach otwieram ludziom oczy i nauczam sukcesu, aby żyli na prywatnych wyspach, a nie na etacie. Ojciec Mateusz zamienił to nawet w piosenkę.
Wszystko będzie dobrze. Zawsze się przecież podnosisz i idziesz dalej. Po kolejnym upadku też się więc podniesiesz, tylko tym razem wstaniesz jeszcze szybciej.
A dzisiaj w czasach koronki wszyscy płaczą, że nie mają pracy. Poodwoływali im spędy. Nie mają do kogo strzelać frazesami pokroju ćpaj sukces i spijaj zajebistość z kwiatów we własnym ogrodzie szczęścia. No więc zamiast pisać takie głupoty, coachowie wszyscy jak jeden mówią: kurwa, no pracy nie ma. Co ja mam robić? Ja ci powiem, co masz robić, drogi coachu sukcesu. Opracuj zestaw tekstów, które będą pasowały do naszych obecnych czasów. To będzie bezpłatne. To zupełnie za darmo będzie. Uwaga! Aby osiągnąć sukces, opuść strefę własnej kwarantanny. Korona czeka na króla. Swoją drogą naprawdę fajnie jest zobaczyć, jak wasze szkolenia, które miały na celu przyciąć dużą kasę na naiwność... Przepraszam, T9 się znowu włączyło. Jeszcze raz. No więc fajnie jest zobaczyć, jak wasze szkolenia, które mają otworzyć ludziom oczy na świat, mają ich uczynić mądrzejszymi i tak nie powstrzymują ich przed atakiem na papier toaletowy. Ci sami ludzie, którym wkładacie te głupoty do głowy, teraz nie kupują piwa Korona, bo nazywa się tak samo jak wirus. Tak więc cokolwiek przekazujecie na swoich szkoleniach, róbcie to dalej. Świetnie wam idzie. Ja bym to zrobił inaczej. Jeśli zamarzło ci piwo, jeśli spaliłeś pizzę, jeśli twoja partnerka przypadkiem zaszła w ciążę, to to nie jest żaden pech. To tylko oznacza, że to ty nie potrafisz wyjąć niczego na czas. Nastały czasy, że idąc do sklepu i kupując papier toaletowy, czujesz się winny. Wkładając rolki do koszyka w sklepie, masz wrażenie, że ludzie robią tak.
Nastały czasy, że człowiek, który kichnie w tłumie, ma na sobie automatycznie celownik. Ale nastały też czasy, gdzie bardzo łatwo jest ściągnąć wreszcie wszystkich Polaków do Polski. Bo jeszcze nigdy nie było tak, że 30 tysięcy Polaków było w stanie zapłacić 800 funtów za bilet, żeby tylko dostać się do ojczyzny. Nie udało się niskiemu kursowi funta. Nie udało się Brexitowi. Wystarczyło wszystkim Polakom zabrać opcję powrotu do Polski. I nagle wszyscy chcą tam wrócić. Firma LOT miłościwie odpaliła loty czarterowe. A tam promocja, 800 funtów za bilet. Bierz, bo jutro będzie 1000. Ale działa ten sam mechanizm, który działa w przypadku papieru toaletowego w sklepie. Wszyscy to wszyscy. Po ataku 11 września w Stanach Zjednoczonych zapytałem mojego tatę, a ty nie uciekasz? A on mówi tak. Ludzie w panice zachowują się jak mrowisko, w które ktoś wbił kij. Wszyscy uciekają, a potem wszyscy wracają. A ja tu będę przed nimi. Jak McDonald's, tylko na wynos. Opowiedzieć wam najkrótszy dowcip o koronawirusie? Nie załapiecie. Jeśli miałbym podsumować w jednym zdaniu to wszystko, co dzieje się teraz na całym świecie, to powiedziałbym tak.
Po kolejnym upadku też się więc podniesiesz, tylko tym razem wstaniesz jeszcze szybciej. Dawaj!
W zasadzie to mam tylko jedną radę dla wszystkich krajów, które nie wprowadziły jeszcze euro. Zróbcie to! Albo Chińczycy wprowadzą wam koronę!